Pięć rzeczy, które w PRL kupowało się spod lady. Ostatnia była dostępna tylko dla nielicznych. Numer 5. Papier toaletowy. Kultowy symbol tamtych czasów. Oficjalnie go nie było, a w praktyce kilka rolek dało się zdobyć po cichu. Zwykle trafiał do swoich albo szedł w parze z innym, bardziej pożądanym towarem. Numer 4. Kawa i czekolada. Prawdziwa rozkosz tamtych czasów. Kawa Jacobs lub czekolada Milka. Trzeba było mieć znajomości w sklepie. To pani decydowała, kto dziś wyjdzie z tym luksusem do domu. Numer 3. Rajstopy i zagraniczne kosmetyki. Marzenie każdej kobiety. Inne zapachy, lepsze wykonanie. Zdobycie ich wymagało niemal magicznych zdolności i kontaktów w sklepie. Kto je miał, był królem osiedla. Numer 2. Alkohol z wyższej półki. Kiedy wódka z półki smakowała jak rozcieńczony spirytus, zawsze znalazł się ktoś, kto mógł pochwalić się lepszym trunkiem z magazynu. To właśnie dzięki takim znajomościom powstawały domowe przyjęcia z importowanym smakiem. Wreszcie numer 1. Mięso i kiełbasa. Mięso na kartki to jedno, ale prawdziwe rarytasy takie jak boczek, szynka czy kiełbasa dojrzewająca były na wagę złota. Trzeba było kombinować, znać odpowiednie osoby i mieć cierpliwość. Ci, którym się udało, mogli poczuć się jak prawdziwi zwycięzcy w PRL-owskim świecie zakupów. A ty, który z tych produktów wspominasz do dziś?